dwudziestego piątego sierpnia uroczyście obchodzono w gminie Płońsk dziewięćdziesiątą dziewiątą rocznicę bitwy pod Arcelinem.
Dzisiejszy dzień to specjalne święto dla mieszkańców Arcelina, mieszkańców gminy Płońsk i mieszkańców miasta Płońsk i powiatu płońskiego. Dziś chcieliśmy upamiętnić bohaterów z tamtych lat tysiąc dziewięćset dwudziestego roku. To, co się tutaj wydarzyło, czyli ta słynna szarża arcelińska, udowodniła, że to, co było niemożliwe, stało się możliwe. Polacy w mniejszości pokonali bolszewików i tym bardziej dołożyli cegiełkę do Wielkiej Bitwy Warszawskiej.
Mieszkańcy Arcelina i okolicznych miejscowości, zaproszeni goście, zebrali się licznie na mszy świętej, która rozpoczęła to wyjątkowe wydarzenie. Eucharystia, którą odprawiano w kościele parafialnym pod wezwaniem świętego Ojca Pio w Płońsku, była hołdem oddanym polskim żołnierzom, ale i cywilom, którzy oddali zdrowie i życie, odpierając bolszewicką nawałę w obronie niepodległości.
Generał Sikorski już po zwycięskiej bitwie warszawskiej, jak wiecie, dowodził jednym, jedną z armii. Tak pisał: jestem dumny, że dowodziłem oficerami, którzy dzieląc trud z żołnierzami, potrafili, jak sam widziałem, prowadzić boso pułk do ataku. Kochani, poczujmy tę dumę.
Po zakończeniu nabożeństwa, uroczyście przy dźwiękach Mazurka Dąbrowskiego, podniesiono flagę na maszt. Kolejno przedstawiciele poszczególnych środowisk, delegacje samorządu, zaproszonych gości, służb mundurowych złożyli wiązanki kwiatów pod pomnikiem pamięci bohaterów bitwy pod Arcelinem.
Wielkie wydarzenia historyczne dzieją się nie tylko w Warszawie nad Wisłą, ale czasem tuż za miedzą. W Arcelinie rozegrała się bitwa ważna nie tylko z punktu widzenia lokalnego, ale także całej wojny tysiąc dziewięćset dwudziestego roku. I to bardzo dobrze, że wójt gminy Płońsk, powiat płoński, społeczność lokalna co roku tę datę upamiętnia.
Na tym historycznym terenie tak bardzo ważne są te uroczystości, gdzie czcimy naszych bohaterów, tych mniej znanych w skali kraju, ale bardzo ważnych dla naszej tradycji.
Wszyscy zebrani byli świadkami przygotowanego przez Stowarzyszenie Szwadron Jazdy R P ze Starej Miłosnej pokazu adeptów sztuki ułańskiej. Jeźdźcy zaprezentowali elementy podstawowego szkolenia: posłuszeństwa koni, władania lancą w pozycji stój oraz cięć szablą. Uśmiechy i brawa publiczności wzbudził pokaz dosiadania i zsiadania z koni. Kolejną atrakcją tego dnia było oficjalne otwarcie boiska piłkarskiego. Najpierw dokonano uroczystego poświęcenia murawy. Następnie samorządowcy i zaproszeni goście symbolicznie zainaugurowali rozgrywki.
To jest program Sportowa Polska. Udało nam się pozyskać sto dziewięćdziesiąt dziewięć pięćset złotych, czyli około dwieście tysięcy. Pozostałą kwotę udział był z budżetu samorządu gminy Płońsk.
Mecz towarzyski rozegrały zespoły gospodarzy G K S Wiktoria Arcelin z G K S Gladiator Słoszewo. Rywalizacja była zacięta, żadna z drużyn pomimo dokuczliwego upału nie odpuszczała. Ostatecznie pojedynek zakończył się wynikiem cztery do jednego dla gości.
I dziś cieszymy się, że możemy udostępnić boisko z murawą, nawierzchnią i z placem zabaw. Również udostępnione boisko pozwoli uprawiać sport.
Uroczystości obchodów stulecia Bitwy Arcelińskiej, które przypadają w przyszłym roku, wójt gminy Płońsk planuje już dzisiaj.
W przyszłym roku chcemy z okazji jubileuszu tej bitwy zrobić dużą inscenizację. Wspólnie samorządy podpiszą porozumienie i myślę, że na przedpolach i polach arcelińskich, na przedpolach Płońska będzie inscenizacja, która pokaże, jak to w rzeczywistości się odbywało. Starsze osoby, jak wspominają te czasy, mają łzy w oczach, po prostu pamiętają, jak nasi rodacy walczyli o niepodległą ojczyznę. Chciałbym serdecznie podziękować w imieniu własnym wszystkim tym osobom, które od kilku lat przyczyniają się, żeby upamiętnić i pamięć ocalić od zapomnienia.
My ze swej strony deklarujemy obecność z naszymi kamerami na tym wyjątkowym święcie.